Dzień dobry Państwu. Teraz pokażę Państwu, jak działa program CCleaner i jak możecie sobie Państwo wyczyścić nim swoje komputery. Także zaczynamy. Pierwsze co, to klikamy w naszego CCleanera dwa razy lewym przyciskiem w celu otwarcia. Wyskakuje nam tutaj możliwość zaktualizowania do nowszej wersji, z tym, że my nie chcemy, my zostawiamy przy tej wersji, która jest, ponieważ jest ona darmowa. Czyli wybieramy sobie tutaj opcję nie. Klikamy w nią lewym przyciskiem. To nam może się, proszę Państwa, wyświetlać przy każdym włączeniu CCleanera. Z tym, że tak jak mówię, nie jest to żaden problem. Klikamy sobie tutaj opcję nie i to nam się wyłącza. Tak jak Państwo zauważyliście, mamy tutaj wszystko po angielsku w tej chwili. I musimy sobie przestawić ten język na polski, żeby nam było po prostu łatwiej. Czyli tak, musimy sobie kliknąć tutaj w Options, czyli na tą taką zębatkę. Najeżdżamy myszką i klikamy lewym przyciskiem. Włączają nam się tutaj różne opcje. Nas interesuje opcja Settings, czyli znowu najeżdżamy na nią i klikamy lewym przyciskiem. I wtedy nam się pokazują, tutaj nam się pokazuje język. Tutaj mamy English, czyli angielski. I teraz klikamy sobie tutaj w ten język angielski. Możemy tutaj kliknąć lewym przyciskiem i rozwijają nam się różne języki. Jeśli na przykład nie widzicie Państwo polskiego języka, to musicie przewinąć tą rolką, przekręcić sobie rolką na myszce, lub jeśli ktoś nie ma rolki przy myszce, to musi najechać tutaj na ten pasek, kliknąć lewym przyciskiem myszki, on się Państwu zabarwi na ciemniejszy kolor, trzymać ten lewy przycisk i przeciągamy w dół. Przeciągamy, aż pokaże nam się tutaj język polski. Wtedy klikamy sobie w ten język polski lewym przyciskiem i tak jak Państwo widzicie, mamy już zmieniony język na język polski. I teraz tak, klikamy sobie tutaj czyszczenie niestandardowe lewym przyciskiem i pierwsze co, to możemy sobie kliknąć tutaj, klikamy sobie analizuj i teraz czekamy, aż nasz komputer wyczyści nam się z takich śmieci, z niepotrzebnych rzeczy, które na nim są zapisane.
Ktoś z Państwa może zapytać, co tutaj nam się w tym czasie usunie. No to tak, usunie nam się na przykład historia przeglądania, usuną nam się takie pliki cookies, czyli takie ciasteczka. To są pliki, które się pobierają samoczynnie przy przeglądaniu stron i jest nam to niepotrzebne. Dlatego od czasu do czasu trzeba sobie przeczyścić ten komputer tym CCleanerem, on będzie nam po prostu dzięki temu szybciej chodził. Tak jak teraz Państwo widzicie, wyświetliło się tutaj program Google Chrome musi zostać zamknięty, ponieważ u mnie on tutaj jest otwarty, a program CCleaner, żeby dobrze mógł nam wyczyścić nasz komputer, to musi zamknąć nam tą przeglądarkę. Czyli klikamy sobie tak, żeby nam się zamknął ten program. Musimy teraz chwilkę poczekać. Mój komputer już tutaj przeanalizował to i tak jak Państwo widzicie, do usunięcia z niego jest 1615 megabitów. Jest to dosyć dużo tak naprawdę tych śmieci. I on to przeanalizował. Teraz jak chcemy to usunąć, to dajemy uruchom cleaner. Klikamy. Zaznaczone pliki zostaną usunięte z komputera. Czy chcesz kontynuować? Tak, wciskamy kontynuuj. To nam nie usunie, proszę Państwa, ten program nam nie usunie żadnych naszych prywatnych rzeczy, żadnych dokumentów, żadnych zdjęć. On takich rzeczy nam nie usunie. On usunie tylko rzeczy, które są Państwu na pewno niepotrzebne na tych komputerach. I klikamy kontynuuj. No i znowu musimy trochę poczekać. To jest, proszę Państwa, wszystko okres czekania, jak długo on się będzie tutaj nam czyścił ten komputer. To jest zależne od mocy komputera, od tego, jaki duży jest dysk i od tego, jak dawno nie czyściliśmy naszego komputera. Przy okazji, tak jak Państwo widzicie, tutaj na górze, w tym programie, jak mamy go włączonego, wyświetla nam się od razu też, jaki mamy system zainstalowany, jaki mamy tutaj procesor. Tutaj mamy, czyli tutaj jest Intel Core i5 2,4 Hz.
I tutaj, proszę Państwa, mamy, że jest 4 GB RAMu. I możecie sobie zwrócić uwagę na swoich komputerach, jakie macie te komputery, jakie mają parametry. No i musimy teraz poczekać, aż dojdzie do końca. I w ten sposób, proszę Państwa, ja zalecam Państwu czyszczenie komputera tak raz na 2 tygodnie nawet. Niech on usunie te śmieci i zawsze on będzie nam szybciej chodził, ten komputer. Także, tak jak tutaj Państwo widzicie, czyszczenie ukończone. Usunięto 1618 megabitów. Tutaj jeszcze są pliki wyświetlone, jak ktoś chce, to sobie może sprawdzić, co on nam tutaj usunął. O, teraz jakbym włączył uruchom cleaner, jeszcze raz, jak kliknę, damy kontynuuj, zaznaczone pliki zostaną usunięte z komputera, kontynuuj. I teraz, proszę Państwa, już będzie to bardzo szybko, bo z tego komputera już są praktycznie wszystkie śmieci usunięte. I tak jak mówiłem. I to tyle, proszę Państwa, jeśli chodzi o takie podstawowe czyszczenie komputera. W następnym filmiku pokażę Państwu jeszcze inne fajne opcje, które ma ten program CCleaner. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym filmie.